Witajcie kochani na moim kanale. Na samym początku chciałabym bardzo serdecznie Wam podziękować za wszystkie komentarze i bardzo się cieszę, że jest coraz więcej ze mną osób, że przybywają coraz nowsi subskrybenci. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona i jesteście dla mnie naprawdę ogromną motywacją do tego i, i tak naprawdę siłą do tego, aby nagrywać kolejne filmy. Dzisiaj oczywiście zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Jeżeli jesteście ciekawi, co tym razem chciałabym Wam pokazać, to zostańcie ze mną do końca tego filmu, ponieważ będzie naprawdę dużo fajnych, ciekawych, myślę, rzeczy. Ci wszyscy, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam Was do tego oraz do śledzenia mojego Instagrama. Link do Instagrama znajdziecie w opisie filmu na dole. Dobrze, przechodzimy, właściwie przechodzę do prezentacji moich nowych zdobyczy lumpeksowych. Pierwszą rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, będzie kurtka, która po prostu skradła moje serce. Jest to, zobaczcie, taka pikowana, dwukolorowa kurtka, którą pokazałam już na Instagramie, ponieważ mm, tak naprawdę nie mogłam się doczekać, y, aby się nią, można powiedzieć, pochwalić. Jest to dla mnie taka prawdziwa perełka i dzisiaj tak naprawdę postanowiłam właśnie zacząć od samych perełek. Dopiero później pokażę rzeczy, które tak naprawdę również mi się podobają, ale na pierwszy rzut idzie ta kurtka. Wiecie co, jedyną wadą niestety tej kurtki po upraniu wychodzą takie, zobaczcie, cienkie, pojedyncze niteczki, ponieważ jest to bardzo delikatny materiał, taki powiedzmy atłasowy wręcz. Kurtka cała lekko się błyszczy. Posiada ona kaptur. Tutaj kurtka ma taką gumkę, tylko jest ona na mnie niestety dość sporo za duża. I co mam zamiar zrobić to, z tą kurtką? To przede wszystkim chcę ją tutaj sobie dopasować w talii, żeby powstała ona, znaczy żeby wyglądała jak taka klepsydra, można powiedzieć, że tutaj będzie taka szersza właśnie, mocne zwężenie w talii i tutaj również w ten sposób ma się ona rozchodzić. Za tę kurtkę zapłaciłam osiem złotych. I tak naprawdę dzisiaj będziecie widziały ją tak naprawdę, jak ją ubrałam, ale to nie jest gotowa taka stylizacja, ponieważ tę kurtkę mam zamiar do czegoś innego ubierać. Na pewno może być to, znaczy będę brała pod uwagę takie dżinsy w takim ciemnym kolorze i jakieś takie botki pikowane może uda mi się zdobyć. Na stylizacji, w stylizacji będziecie widziały sportowe obuwie. Myślę, że też jak najbardziej pasuje do tego typu kurtek. Czekajcie cierpliwie, aż ją przerobię i wówczas tak już wystylizuję ją tak, jak ona ma wyglądać.
Kolejna rzecz to jest taka duża jeansowa kamizelka i nie przymierzałam jej, ponieważ źle ona na mnie wygląda, jest zdecydowanie za duża. Ale mam taki pomysł, jeśli chodzi o tę kamizelkę, ponieważ mam zamiar ją ubierać na jakiś płaszcz. Płaszcz albo jakieś futro. Wówczas nie będę musiała jej zwężać, tylko tak naprawdę nie miałam jeszcze czasu, żeby znaleźć odpowiedni płaszcz, odpowiednie futerko w mojej garderobie, żeby to tak naprawdę przymierzyć, żeby ładnie to ze sobą współgrało. Kamizelka, zobaczcie, jak jest pięknie ozdobiona. Bardzo fajny jest tutaj z przodu ten, te dziury wszystkie w ogóle, to wszystko jest w niej naprawdę bardzo ciekawe. Guziki, jak zawsze, fajne, ciekawe. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest co prawda regulacja, ale mnie ona w żaden sposób nie uratuje, ponieważ nawet jakbym tutaj ścisnęła to na maksa, tak, związała sobie, to i tak będzie ta kamizelka na mnie bardzo, bardzo dużo za duża. Więc jedyna szansa dla niej to wystylizowanie ją, tak jak powiedziałam, na jakiś płaszcz, futerko, a jeżeli to będzie źle wyglądało, to w jakiś sposób wykorzystam te wszystkie elementy, które na niej się znajdują. Za tę kamizelkę zapłaciłam pięć złotych. Kolejna rzecz to jest taki sweterek w cekiny w stanie idealnym. W ogóle wszystkie tak naprawdę cekinki są, nawet po praniu wszyscy, żaden nie odleciał. Jest to sweterek marki Atmosphere w rozmiarze S, taki bardziej w stylu takiego crop topu, czyli krótszy i zdecydowanie będzie on właśnie pasował do moich wszystkich rzeczy z wysokim stanem, czyli jakichś spodni, spódnic. Myślę, że mi się przyda, ponieważ jest on naprawdę taki i miły, i bardzo ładnie podkreśla stylizację, czyli ja mam zamiar go ubrać do beżowej, ołówkowej spódnicy i właśnie do jakichś czarnych botków. Myślę, że teraz też można go jak najbardziej ubierać i za ten sweterek zapłaciłam dziesięć złotych. Kolejna rzecz to jest taka moja perełka, jak dla mnie. Jest to taka piękna spódnica i w najnowszym Avanti oraz w jakichś tam innych czasopismach widziałam, że bardzo modne będą w tym sezonie spódnice takie z takiego tiulu, który jest wyhaftowany różnymi kwiatami, ogólnie kwiaty, kwiaty, kwiaty i jeszcze raz kwiaty. Jedna rzecz tylko do przeróbki, jeśli chodzi o tą spódnicę. Mam zamiar, słuchajcie, tutaj skrócić trochę tą podszewkę, która znajduje się pod spodem, aby ta spódnica była bardziej taka właśnie transparentna tutaj, aby było bardziej widać te kwiaty.
No i tylko to, jeśli chodzi o w sumie taką przeróbkę, ponieważ rozmiar jest dla mnie dobry. Spódnica pochodzi z H i M-u i bardzo mi się ona spodobała. Zobaczcie, są przepiękne na niej kwiaty, przepiękne takie delikatne kolory i tak naprawdę idealnie odnajduje się w tych obecnych trendach. Ta spódnica, nawet jakby się nie odnajdywała, to ona mi się bardzo podoba i tak bym ją kupiła. No ale jakiś tam plus tego, że właśnie jest teraz na czasie, mi pasuje tak naprawdę i za nią zapłaciłam dziesięć złotych. Kolejna rzecz to jest płaszcz wężowy. Ten motyw węża nadal jest modny, ale tak jak mówię, w sumie nie patrzyłam na to, czy jest modny, czy nie. Płaszcz mi się podoba. Jest on z takiej śliskiej jakby powłoki. Kolory tego płaszcza też mi się bardzo podobają. Tylko jak możecie zauważyć w stylizacji, która Wam się wyświetli, ten płaszcz jest na mnie po prostu dużo, dużo za duży i myślę, że tutaj nie pomoże jakiś pasek, ponieważ troszeczkę trzeba go jednak przerobić, ale chciałam Wam go pokazać właśnie na sobie. Niektórych rzeczy nie będę mierzyła, bo zdecydowanie są dużo za duże i to brzydko wygląda. Ktoś, kto może pierwszy raz oglądać mój kanał, zobaczy, powie: o Jezu, no te rzeczy są dla Ciebie niedobre. A w przyszłości chciałabym Wam pokazać, jak już to będzie przerobione i dopasowane. Także z tyłu prezentuje się w ten sposób, zwykły taki tutaj jest prosty, nic się na nim ciekawego nie dzieje, ale kosztował trzy złote i myślę, że można się z nim tutaj troszeczkę, powiedzmy, pobawić, poprzerabiać go i jakoś fajnie wystylizować. Kolejna rzecz to jest taki basic, zwykły czerwony golf, prążkowany. Rękawki ma takie krótsze trochę, więc albo będę je sobie tutaj podwijać, bo tak to wygląda, jakby był, był na mnie za mały troszeczkę. Czemu go wzięłam? Ponieważ ja bardzo lubię golfy. Już jeden czerwony mam, ale właśnie nie w takie prążki. Ten jest taki bardziej, powiedzmy, zwykły, prosty golfik i kosztował trzy złote. I teraz moja perełka, ponieważ zakochałam się dosłownie w tym żakiecie, w tej marynarce. Była ona nowa z metką i tak naprawdę ma ona przepiękne takie kolory, które bardzo mi się podobają. Jest bardzo ładnie ten żakiet, ta marynarka, żakiet uszyty. Dodatkowo zobaczcie, na dole ma tutaj takie wszędzie wystające niteczki, wszystko to tak pięknie wygląda. Tutaj takie kokardki. Tak naprawdę Jest on w takich bardzo ładnych kolorach, które jak najbardziej mi y, odpowiadają, które y, sprawiły, że, ten, y, że gdy tylko zobaczyłam ten y, żakiet, to po prostu oszalałam na jego punkcie. Nikt go nie chciał, nie wiem czemu. Y, I kosztował ten żakiet dziesięć złotych. Kupiłam go właśnie w dniu dostawy. Mam zamiar również go inaczej wystylizować niż do tych ciemnych spodni, które będziecie widziały tutaj, jak Wam się wyświetli podczas pokazywania tego żakietu. Tylko myślę, że jeszcze nie kupiłam odpowiednich do niego spodni, ponieważ chciałabym troszeczkę poszaleć z tym żakietem i postawić na takie coś, albo spódnicę jakąś czerwoną, albo czerwone rurki, może białe szpilki lub żółte. No nie wiem, jakoś tak można z nim naprawdę e, pokombinować. No i sami, same powiedzcie, czy, czy Wam się podoba ten żakiet, czy nie, bo naprawdę skradł moje serce. Kolejna rzecz to sukienka. Ostatnio dużo kupuję sukienek, yy, chyba przez to, że właśnie yy, zbliża się wesele, na które mam zamiar pójść i tak się właśnie zastanawiam, yy, którą sukienkę ubrać. Na razie je tak jakby yy, zbieram, <laughs> która mi przeróbka wyjdzie. Najlepiej tę sukienkę założę. Pisałyście, że czarny kolor nie pasuje ubrać na wesele. Tak, spotkałam się z, kiedyś z taką ym, opinią. Jednak tak, na pewno białej sukienki nie wypada założyć, a jeśli chodzi o czerń, to bym powiedziała, że jest to sprawa indywidualna, zależy od fasonu i kroju tak naprawdę sukienki i od tego tak naprawdę, czy, czy chcemy ubrać czerń, czy też nie. Ja uważam, że czarna sukienka może być na wesele, zależy jeszcze właśnie, jak my się będziemy w tej czerni czuły. Także uważam, że wszystko dozwolone, tylko wiadomo, z umiarem. I tak, zobaczcie, kupiłam taką właśnie sukienkę, która już na dniach będzie przeze mnie przerobiona, ponieważ nie podoba mi się za bardzo i tutaj rozkloszowany dół. Mam zamiar ją skrócić i uszyć tutaj na prosto. Będzie ona wtedy naprawdę bardzo ładnie wyglądała, jest ona elegancka i jest naprawdę teraz bardzo modna. Zauważyłam, że wszystkie te takie marszczenia w sukienkach pojawiają się praktycznie wszędzie. Z tyłu zapinana jest na zamek i za tę sukienkę zapłaciłam cztery złote. Gdy tylko tak naprawdę ją zobaczyłam, to po prostu bardzo się ucieszyłam, ponieważ ona jest tak, znaczy tak bardzo mi się ona podoba, wszystko w niej mi się naprawdę spodobało. Poza oczywiście tutaj tym dołem, który od razu wiedziałam, że będzie trzeba przerobić.
Kolejna rzecz to jest taka bluzka w stylu jakby bluzka, koszula, coś takiego. Nie przymierzałam jej, ponieważ nie mogłam znaleźć takiej czarnej sukienki na ramionczka, bo to jest bardzo taki transparentny, prześwitujący materiał. Jest ona bardzo ciekawa, jak dla mnie, bardzo ładne kolory. Nie mam jeszcze czegoś takiego w swojej garderobie, nie miałam czegoś takiego jeszcze w swojej garderobie. I właśnie mam zamiar ją wystylizować w ten sposób, że pod nią założę czarną taką jakby jedwabną, atłasową sukienkę i myślę, że będzie to bardzo ładnie wyglądało. Można jeszcze pokombinować w ten sposób, że pod tą bluzkę założyć na przykład czarną na ramionczka właśnie jakąś bluzkę, czy taką, czy body jakieś, wiecie, coś takiego i to ewentualnie wpuścić w jakąś spódnicę. I też tak naprawdę, jeśli chodzi o tę bluzkę, jest dużo, dużo różnych opcji. Za nią zapłaciłam trzy złote. I ostatnia rzecz to jest sukienka, która tak naprawdę jest na mnie dużo, dużo za duża. Jest to rozmiar pięćdziesiąt, więc naprawdę bardzo duży rozmiar. Jedyna rzecz, która może uratować tę sukienkę, to tutaj jakiś pasek. Jednak powiem Wam, o co chodzi z tą sukienką. Założyłam owszem pasek do niej, ale wychodzi z niej tutaj pod spodem, spod tego paska gumka. Więc ja ogólnie muszę tutaj sobie podnieść jakby stan w tej sukience, ponieważ brzydko to wygląda do paska i dlatego Wam nie pokazywałam tej sukienki na sobie. Dodatkowo trzeba pod nią coś zakładać, bo jest bardzo prześwitująca, ale spodobały mi się w niej kwiaty, kolor szary i przede wszystkim te piękne, falbaniaste rękawy. Więc myślę, że coś z niej na pewno zrobię. Jeżeli nie uda mi się nosić jej jako sukienki, to tutaj sobie, słuchajcie, zszyję troszeczkę ten dekolt, żeby nie był taki duży. Odetnę tutaj dół, wszyję nową gumkę i zrobię sobie taką właśnie bluzkę, coś w takim właśnie stylu, tylko właśnie trzeba będzie tutaj ten dekolt zmniejszyć. Za tę sukienkę zapłaciłam trzy złote. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się ciepło.